Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie 7 stycznia w pierwszy piątek miesiąca. Dzisiaj, moi kochani, usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jest to rozdział 4, wersety najpierw od 12 do 17, potem będzie krótki przeskok i od 23 do 25. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeszua, usłyszawszy, że Johannana uwięziono, powrócił do Galilei. Opuścił jednak Nazaret i zamieszkał w Kwar-Nahum, mieście nad jeziorem na pograniczu Zwuluna i Naftalego. Stało się to, aby wypełniło się, co powiedział prorok Jeszajahu. Ziemia Zwuluna i ziemia Naftalego, nad jeziorem za Jardenem, Galil Goim, ludzie żyjący w ciemności ujrzeli wielką światłość. Nad żyjącymi w tej okolicy, w cieniu śmierci, zajaśniało światło. Odtąd Jeszua zaczął głosić: odwróćcie się od swych grzechów do Boga, bo bliskie jest Królestwo Niebios. Jeszua chodził po całym Galil, nauczając w ich synagogach, głosząc dobrą nowinę o Królestwie i uzdrawiając ludzi z wszelkiego rodzaju chorób i niedomagań. Słowo o nim rozchodziło się po całej Syrii i przynoszono do niego wszystkich chorych, cierpiących na różne schorzenia i bóle oraz spętanych mocą demonów i epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. Wielkie tłumy podążały za nim z Galil, Dziesięciogrodzia, Jeruzalem, Judy i Ewer Hajarden. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, po tym wczorajszym pięknym święcie Trzech Króli mamy taki przeskok, dosyć duży przeskok. Jest to przeskok już w dorosłe życie Jeszu i Jezusa. Kilka jakby zdań wcześniej było opisane to, że Jan został wtrącony do więzienia. Jezus o tym usłyszał od uczniów, a sam przebywał w tym czasie na pustyni. Więc to jest ten czas życia przez Jezusa jeszcze ukrytego. Możemy to sobie tak jakby próbować jak chronologicznie ustawić. Mamy do tej pory, przeżywamy jeszcze okres Bożego Narodzenia.
Było święto Trzech Króli, a więc objawienie Pańskie. Został rozpoznany, ale jeszcze nie naucza. Potem mamy króciutki tylko u Łukasza epizod tego, co się wydarzyło podczas pielgrzymki do Jerozolimy, gdzie Jezus się zagubił jako 12-letni syn Maryi i Józefa. I teraz mamy ten przeskok. To znaczy po tych wydarzeniach z tak zwanej Ewangelii Dzieciństwa, już ewangeliści, tak jak tutaj Mateusz, opisują kuszenie Jezusa, który wyszedł na górę, wyszedł na pustynię, wyszedł na to miejsce odosobnienia i wracając stamtąd, i to odtąd właśnie i tutaj się zaczyna ta dzisiejsza Ewangelia, wracając z tej pustyni, Jezus usłyszał, że Johanana uwięziono i powrócił do Galilei. Moi kochani, to nie bez powodu jest tutaj wtrącone, bo popatrzcie, co się działo dalej. Jezus słyszy o tym, wie jako Bóg, że Johanan zostanie zamordowany, zabity. O tym się potem też dowiaduje Jezus. Uczniowie przychodzą i mu o tym mówią, ale nie skupia się na tym uwięzieniu, nie skupia się na tym złu, tylko idzie, opuszcza Nazaret, tu było dokładnie napisane, zamieszkał w Kwar Nahum. To jest to, co po polsku jakby przetłumaczyliśmy, Kafarnaum. Tam zamieszkał. Tam zamieszkał, mówi się o takim właśnie stałym, czy powiedzmy takim miejscu, w którym Jezus odpoczywał, że to było Kafarnaum. Tam też według tradycji Piotr miał swój dom, tam też zamieszkał. No właśnie, jakby przy Jezusie, czy Jezus tam znalazł miejsce. Ale wróćmy do tego, że Jezus po prostu odchodzi z Nazaretu, opuszcza Nazaret, słyszy o tym, że Johanan został uwięziony, ale przechodzi obok tych wiadomości, złych wiadomości, powiedzmy sobie otwarcie, i co robi? Skupia się na prawdzie. A więc głosi odtąd, tu było dzisiaj napisane, odtąd Jeszua zaczął głosić: odwróćcie się od swych grzechów do Boga, bo bliskie jest Królestwo Niebios. Odwróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Boże. I zostało tutaj też powiedziane w tym fragmencie, że spełniło się proroctwo z księgi proroka Izajasza, dlatego że Jezus był nad jeziorem, na pograniczu Zwuluna i Neftalego, nad jeziorem Kineret. I taka była przepowiednia, że te ziemie usłyszą kiedyś wielką nowinę, że te ziemie, ci ludzie tam mieszkający, żyjący w ciemności, ujrzeli wielką światłość. Nad żyjącymi w tej okolicy w cieniu śmierci zajaśniało światło. Ta przepowiednia się właśnie wypełniła teraz w Jezusie, w tym, co tutaj się dzieje, że Jezus chodzi i naucza. Moi drodzy, dla nas taka króciutka tylko może być lekcja, że kończy się taki czas dzieciństwa. Trzeba wyjść też ze swojego Nazaretu, ze swojego domu rodzinnego, tego jakby takiego sentymentalnego, takiego wracania, takiego marzycielstwa trochę, że tam w domu, tam to było, a tam to tak było pięknie. Jezus opuścił Nazaret. On nie ma tu nigdzie wzmianki o czymś, że on teraz rozpamiętywał, myślał, wracał, wspominał przy uczniach, jak Maryja go tuliła, jak go karmiła, jaka to wspaniała kobieta. Nie dlatego, że nie była wspaniałą, oczywiście my wiemy, jak bardzo jest ona wspaniała i kochana, ale dlatego, że on się już skupił na zupełnie czymś innym. W naszym życiu nie może być takiego rozkroku, że jesteśmy trochę w Nazaret i trochę w Kafarnaum, czyli trochę głosimy Słowo Boże, a trochę to mamy taki, wracamy do takiego ciepełka, żeby się tam ukryć. Pokazuje to bardzo wyraźnie to dzisiejsze Słowo Boże. Jezusa, który wyszedł, dlatego że był w pełni świadomy, dojrzały i chciał, tutaj takie słowo mi przychodziło do głowy, zdeterminowany, no nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale on po prostu pragnął, aby już ogłaszać swoim życiem i nauczaniem, dokąd prowadzi świat, dokąd prowadzi życie. On już czynił znaki, uzdrawia, już do niego przychodzą inni i otwierają oczy. Nie znają go przecież, to są początki jego nauczania. Nie znają go, ale on działa już z mocą. I jego słowo jest z mocą. Wyobraźmy sobie, gdyby on został w tym Nazarecie i tam jeszcze siedział przy Maryi, Maryja by mu mówiła, bądź tu, chodź tu. Nie, oni wszyscy wiedzieli, dlatego święta rodzina jest nam dana jako wzór, abyśmy odważnie, z mocą Bożą podejmowali nasze różne zadania, święte zadania. Nie chodzi tylko o zarabianie pieniędzy, a może w ogóle nie chodzi w jakimś takim istotnym etapie naszego życia o zarabianie pieniędzy. Niestety to się stało dzisiaj jedną z głównych rzeczy, jakimi my wszyscy się zajmujemy od rana do wieczora. I wiemy oczywiście, że na innym miejscu mówi do nas Pismo Święte, kto nie chce pracować, niech też nie je. I to jest prawda. Tylko że my pośród tych zarabiania pieniędzy nawet, czy tej pracy naszej codziennej, mamy myśleć o Ewangelii. Odwróćcie się od swych grzechów do Boga, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Bo blisko to jest. Ostatnio byłem u lekarza i na koniec później naszej rozmowy życzyłem panu lekarzowi zdrowia i błogosławieństwa Bożego. Nie byłem tam jako ksiądz, no może gdybym był, to oczywiście byłoby to jakieś nic takiego, ale ten lekarz trochę się tak zdziwił, młody człowiek, ale się bardzo tak uśmiechnął serdecznie i powiedział: dziękuję, ja też panu życzę błogosławieństwa Bożego, szczęść Boże, mi powiedział na koniec. Świecki pan spotkał się ze mną, który nie byłem wtedy księdzem, ale tam właśnie można w takich momentach różnych powinniśmy ogłaszać Królestwo Boże, choćby właśnie w taki sposób, choćby właśnie w taki sposób pozdrawiania się czy życzenia komuś błogosławieństwa Bożego. Przecież za to się nie idzie jeszcze do więzienia, że komuś będę życzył błogosławieństwa Bożego. A życzę mu przecież wszystkiego to, co najpiękniejsze się kryje pod tym pojęciem. Dlatego dzisiejsze słowo zachęca nas do tego, abyśmy opuścili te nasze wygodne, przytulne, mięciutkie, często jakieś tam pozycje. To Nazaret w cudzysłowie. Mamy pamiętać o tym miejscu, ale nie tkwić tam. Tak jak wielu tkwi w takim właśnie niepodejmowaniu nawet swojego powołania. Wczoraj papież powiedział, że wielu nie ma dzieci, dlatego że ich nie chce mieć. I papież powiedział, a mają po dwa pieski. I papież powiedział, powiedzmy sobie szczerze, możecie wrócić do tego nauczania, wyszukać to sobie w internecie, Radio Watykańskie.pl albo serwis Radia Watykańskiego, tam jest tłumaczone właśnie wszystkie jego homilie, tłumaczone na język polski. Papież powiedział, powiedzmy sobie szczerze, te pieski tym ludziom zastępują dzieci. I mówi, ale to nie jest normalna sytuacja. A powiedział, ci, którzy nie mogą mieć dzieci, to was zachęcam, proszę was, adoptujcie dzieci. Piękne nauczanie. Nie chcę tutaj go rozwijać, ale to jest właśnie to, opuśćcie to wasze ciepełko, to wygodne miejsce, bo świat potrzebuje ludzi miłości, ludzi, którzy są zdolni, tak jak Jezus, jak Jan, Zastawić swoje życie, oddać swoje życie dla miłości do drugiego człowieka, do Boga i do samego siebie. My nie żyjemy, my nie jesteśmy stworzeni dla samych siebie, jak jakieś takie orbity krążące tylko wokół własnej osi, bo to jest egoizm i taka postawa prowadzi do degradacji człowieczeństwa, człowieka. Dlatego jeszcze raz opuśćmy, popatrzmy, gdzie może trzeba wyjść i głosić jak Jezus: odwróćcie się od swych grzechów do Boga, bo bliskie jest Królestwo Niebios. Oczywiście w pierwszej kolejności zawsze mówimy to do siebie. Życzę Wam takiego pięknego Bożego dnia, wyjścia też z tej strefy komfortu do strefy jeszcze piękniejszego samopoczucia, bo sensu życia, które nadaje Bóg. Pan z Wami i z duchem Twoim, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do jutra, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.